Halo? No hej, Krysiu, kochanie, słuchaj złociutka, bo chciałabym wyprać narożnik, nie? Masz kogoś takiego, kogo mogłabyś polecić, bo kiedyś widziałam, że miałaś wyprany, taki ładny, czysty. Mam! Mam gościa. Był u mnie taki jeden od prania ostatnio. Ty wiesz, jak mi fajnie zrobił? Tyle sprzętu miał ze sobą. Ja mówię, jak pan to wniósł, nie? W ogóle, a on, a on na raz to wszystko wziął. Jeden taki zwykły odkurzacz, bo najpierw porządnie podkurzał. Drugi taki do prania, do płukania. I to taki większy, nie taki karchar, czy jak tam one się tam nazywają. Chociaż on mówił, że też to dobre, ale on ma lepsze, nie? W ogóle pytał się mnie, wiesz, czy czyściłam wcześniej, czy nie, co tam zabrudzone. No, gościu się zna, nie? I, I walizkę jeszcze chemii miał, różności, on mi tam mówił, nie pamiętam nawet, nie? To jeszcze nic, on nawet miał taką grzałkę, nie? Że wiesz, jakby miała zimniejszą wodę w kranie, bo on mówi, że to ciepłym trzeba prać, że im cieplejsze, to lepsze nawet. Nawet ma, miał takie wiatraki i on mi dosuszył. Nie wiem, czy to pół dnia schło, wiesz, otworzyłam okno, taki grzeczny i przystojny nawet z tego. I w klapeczkach wszedł, fajny, fajny gościu, nie? Dużo nie dałam, nie? Dużo nie dałam. Lepiej dopłacić troszeczkę, a będziesz miała dobrze zrobione, nie? No. Słuchaj, bo Marek przyszedł, ja muszę kończyć. Pa, buziaczki. No pa. Mua. Buzia... Dobra, dobra. Pozdrów Mareczka, pa.